Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na YouTubie. Moi drodzy, 4-1 i szukamy gry numer 6. Tak więc let's go. Let's go, ole ole.
Malfurion kontra!
Malfurion kontra Janina. No proszę, proszę.
Się olanie.
Janina dalej mocna. Dlaczego wybrałeś Janina na arenie? Bo ma Flame Strike'i, kurwa. Nie, tak wcale nie myśli 99% graczy. Dobra, co my robimy? Czy jest różnica między tym i tym? Chyba nie. Chwila, na pewno coin. Zagram to, będę miał trzymany, w kolejnej gram to i to. Zagram to, w kolejnej ta będzie kosztować 1. To zagramy to jako... Bo odpowiedź na Arcane Missiles. Bardziej mało prawdopodobne, że trafi. I wszyscy trzymają kciuki, żeby on teraz zagrał Hero Power. Okej. No dobrze, no to tycia przywoływaczka. Chodź, kurduplu. Chodź, różowy kurduplu, na stół. I wszyscy trzymają kciuki, żeby on teraz zagrał Hero Power.
Krzyżyk oznacza skarb.
Up. Jak zagram to, on zabije mi tego, to ja w następnej rzucę Hero Power i zabiję tego, ale nic nie zagram, więc to jest trochę bez sensu. Zagrał to... No dobra, no to zrobimy tak. No bo jakbym zagrał to, on mi zabije to, ja muszę to następne zabić z Hero Power, ale nie mam poza tym żadnej dwójki, więc nic mi to tak naprawdę nie daje. No. Teraz też mi to niewiele daje. Serio? No ale możemy sobie zagrać takiego.
Spełniać me rozkazy!
Nie graj. W pełni rozkazy, bez twojej skazy. Ciągle na fazie. Nawet w gimbazie. Dobre, nie? I'm sexy and I know it. Okej.
Będziesz cierpieć!
Kolejna nocna
Będziesz cierpieć. Hopla. I board wyczyszczony. Teraz tylko biegniemy do wygranej po wygraną.
Za króla Licza!
Spoko.
Dołącz lub zgiń! Mnie
Będziesz cierpieć. Graj. Flame Strike. Dobra, zrobimy tak, zrobimy tak. Szarża, zrobimy tak. Szarża w tego. To w tego. I graj. I teraz modlimy się o to, żeby nie zobaczył Flame Strike. Telefon mi pingnął, znaczy, że ktoś coś do mnie napisał. A, są, okej. Okay. Starszy krzyżowiec. Kurde, ostatnio powiedziałem, że to jest dobra karta i teraz wszyscy nią grają. Ha, ustalam metę w tej grze. <laughs>
Robi się tu gorąco!
Mateuszu, czy nie mówiłeś kiedyś, że na maga gra się koło Flame Strike'a i nie wystawia się czterech kreatur po to, żeby Flame Strike zabił ci wszystkie cztery? Nie, nie mówiłem tak. Jezu. Nie. Ja tak nie mówiłem. Tak. <laughs> No taki śmieszny, śmieszny żarcik tutaj. <laughs> Tak. Dobra, nie no, zagrałem tak, bo mam dalej jak się odbudować po Flame Strike'u, on tak nic nie dostawia po nim, więc to nie ma tragedii. Znaczy tragedia będzie oczywiście, jak zagra drugiego Flame Strike'a. Ale powiedzmy, że liczę na to, że go nie zagra. Trybomłot. No spoks.
Gotów do jazdy. Skosztuj mojej stali. Do bitwy!
Zróbmy tak, żeby młot nie zabił tego 4-2.
Tym razem ci się uda.
Whatever. Jak widać, na Flame Strike'i też się da grać. Trzeba przyjąć odpowiednią taktykę. Taktykę na gupa, wyrzucić wszystkie karty z ręki i się jarać, że Flame Strike zabija wam tylko 4 karty, nie 15. Dobra, 5-1, kurde, no. Jestem pod wrażeniem. Jestem pod wrażeniem swoich umiejętności, swojego skilla i swojej urody. Tak patrzę ostatnio na siebie w lustrze w łazience i mówię: kurde, ale ty jesteś, Mateuszu, przystojny. I serio, serio, nie żartuję.
Malfurion!
Malfurion.
Jaina!
Prosisz się o lakier.
Malfurion i Janina.
Dzikie ostępy.
Dobra, ale wzięlibyście nie przesadzali z tymi magami. Na tych arenzach.
Witaj.
Siemaneczko. Mamy dwójeczkę, mamy trójeczkę, mamy czwóreczkę, mamy piąteczkę. Coina trzymać nie musimy, zagrać go możemy teraz. Kurde, czegoś szukałem ostatnio, ale nie wiem czego. Murloki.
Dzikie ostępy.
No zrobimy tak. No bo jak on teraz tego zabije, to skipnie trzecią turę, bo zagra Hero Power, to ja sobie stawię na pusty stół tego, to też nie będzie źle. Mógłbym ryzykować tego, ale no ostatnio mnie zawiódł, więc już mu nie ufam. To jest zdradliwa suka. Raz, no spoko, spoko, spełnię twoje życzenie, nie ma problemu, a za drugim razem pierd. W związku z czym no nie będziemy ufali Flame Jugglerowi w takiej sytuacji. Bo gdybym Flame Juggler nawet trafił w tego 1 na 1, ja bym musiał tradować w tym 2 na 1, to on by miał trzecią turę na mój pusty prawie że stół. Znaczy no może nie pusty, bo byłby ten, no ale. Ale. Ala ma kota, a kot ma ale. Ogień. No co, tutaj czwarta tura, czwartoturowy drobi, a tak, no nic innego tutaj nie wchodziło w grę, tak na dobrą sprawę.
Czas na łomot. Ale ci przywalę.
Okej, nie, to nie. Oski bez.
Gotów, panie.
Gotów, panie! Co ci przygotować dzisiaj na śniadanie? Ja poproszę tosty z kurczaczkiem. E?
Okej. Co prawda wydaje mi się, że w odwrotnej kolejności by to lepiej trochę wyszło, bo jeszcze mógłby Hero Power użyć na tego 2-1, znaczy 2-2. Aczkolwiek może mój przeciwnik stwierdził, a nie będę tego Hero Power rzucał, bo po co? Po co mi to? Mam Flame Strike'a, to rzucę Flame Strike'a w następnej turze. WC Duck. Ambitny nick tak swoją drogą. Milczący rycerz.
Robi się tu gorąco!
Może nie trafi, znaczy może trafisz. Nie! A Flame Juggler dalej się na mnie fochnął i nie słucha moich poleceń. Robi sobie co chce. Mała, wredna żmija, menda. Ile on ma kart? Ma 6. 6. Ouch. A miało być tak pięknie. Trochę bez sensu to zagranie, <laughs> jeżeli mam być szczery. Ale nie miałem innej kombinacji kart. Znaczy mogłem zagrać, nie wiem, to i to, ale wtedy ten ginie od tego, to jest bez sensu. Mogłem to i to, ale tutaj tak samo. No to daje trochę więcej. Tylko że, kurde, ile ty masz kart, ziomek? Masz 5 kart, tu masz 18. Za dużo tych kart ma na łapie. Incepcja.
Moja śmiałość.
Okej. Dobra, let me think. Raz, dwa, trzy. Zrobimy tak, żeby wykorzystać 9 punktów many, które mamy dostępne w tej turze. I co on teraz tu wymyśli? Co tu wymyślisz? Tum, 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 tum.
Klasa, proszę o uwagę!
Nauczycielka purpurowych, okej. O ty mała gnido mendo jedna wiejska. Uh-oh. Jak my się z tym możemy rozprawić? Do zdrowia, takie, takie. Co jest ważniejszym targetem do ściągnięcia? To, nie?
Do bitwy!
No dobra, no to zróbmy tak. I tak. No i zróbmy też tak. Nie wiem, czy zauważyliście, ale zawsze gra laguje, jak się go zagrywa. O ile inne efekty bardzo szybko wchodzą, to tutaj jest animacja, tam, że schodzi komuś życie i jest taki lag przez chwilę. Fuck you!
Dobra, będę leczyć.
Dobra, będę kaleczyć.
Spróbujemy tak?
Dobre zagranie.
Dziękuję ci bardzo serdecznie. Kill me quick. Agresja.
O, witaj.
No mógłbym się tradować, ale po co, jak mogę go zabić w następnej? Czy mogę go zabić, to za dużo powiedziane, bo on pewnie teraz zagra Polimorfa i zaraz potem Flame Strike'a. I powiem sobie, o kurwa, przegrałem. Ale no, powiedzmy, że szansa, prawdopodobieństwo, czy to, że tak się stanie, jest mało prawdopodobne, więc. Mechaniczny Yeti. Ogień! Trzeba go szybciej zabić, niż on dobierze Flame Strike'a. To jest zasada numer 1. Flame Strike. Nox, Nox. No, co tam, Herman?
Szukam żywych lub martwych.
O, o. Nie, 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 nie. Whatever. Szukam żywych lub martwych.
Wypalę skazę!
Wypalę skazę. No i wygrywamy kolejną, moi drodzy, grę. Czyżby było, ile jest? 6-1, tak? Jep, to lecimy dalej. Czy dobijemy do 7, czy też drugą wygraną zaliczymy, przegraną, znaczy się. Zaraz tego się dowiemy. Już po przerwie na reklamy. A nie, to nie telewizja. Tu nie ma przerw na reklamy. <laughs> Tu są reklamy w trakcie filmu. Chociaż nie, w sumie nie w trakcie filmu, bo jak są reklamy na filmie, to się robi przerwa w filmie. A to może być przerwa na reklamie.
Prosisz się o
Malfurion kontra Janina.
Dzikie ostępy.
Pomijając fakt, że trzeci mage z rzędu, pod rząd. Chwilę, z rzędu czy pod rząd? Z rzędu czy pod rząd?
Gotowe.
Graj.
Witaj.
W zasadzie wszystko jedno, której formy się użyje, słownik poprawnej polszczyzny traktuje drugą formę jako błąd, ale w rzeczywistości obie są wystarczająco często używane, aby je aprobować. Ja się z tym całkowicie zgadzam.
O Boże, jak dobrze, Hero Power. O matko jedyna, ale się ucieszyłem teraz.
O, witaj.
Oh yeah. Hero Power od maga zawsze jest spoko. Szczególnie jak nie zagrywa kreatury. I teraz drugi Hero Power. Nie. Nie, to nie, łaski bzy. Jak my to możemy rozegrać, żeby było dobrze na naszą korzyść? Ja bym zaproponował tego jako removal i Hero Power.
Kolejna nocna łowa.
No, zrobimy tak.
Wypalę!
Trochę taki grid play, to be honest, bo marzy mi się narobienie tokenów i wrzucenie tego, skończy się tym, że dostanę wpierdol. Ale nie wiem, ja mam takie głupie pomysły czasem i się bardzo mocno ich trzymam i później przez to robię misplaye. A w sumie może nie tyle co misplaye, co podejmuję dosyć mocno kontrowersyjne decyzje.
Musimy oczyścić słoneczną.
Do walki!
Wypalę skazy!
Czekam na rozkazy.
Nie, to nie jest jedna z nich. To jest przemyślane wszystko, bo widzicie, on po pierwsze na pewno nie zagra teraz Cone of Cold. Po drugie, ja sobie w następnej turze zrobię dużo kreatur i dobiorę dużo kart.
Za grobu.
Już miałem nadzieję. No dobra. Chujowy pomysł. 2 na 10, przyznaję się.
Do ataku!
Daj. <laughs> To jest... Nie wiem, zawsze... Znaczy, chyba nigdy o tym nie mówię, ale czasem mam takie durne pomysły, które no sprawdziłyby się, jakbym grał z botem albo z kimś, kto nie ma kart na ręce, ale i tak próbuję do nich dążyć i próbuję i wiem, że to jest chujowe i masakra.
Gotów do jazdy.
Przywołaj otwarty.
Do walki!
A to jest całkiem spoko. Zabijam typa, dobieram dwie karty, dwie karty pozostałe zbufowane. Podoba mi się to zagranie, szczerze powiedziawszy. 25, 29, 20, nie, chwila. 20, 25. Porówno mamy kartę.
Kurwa, Fireball w tego to jeszcze nie widziałem. Ale spoko. Pasi mi to jak najbardziej. Na pewno tego i do tego dorzucimy se tego. To jest stół anty-flame strike'owy. Nie dość, że jak zagra Flame Strike'a, to zabija tylko jedną kreaturę, to druga jeszcze dostaje buffa, a o trzeciej to już nie ma co marzyć, żeby go ją zabił.
Tym razem ci się uda.
Nawet głupie place'y potrafią czasem wygrać grę. Dobra, moi drodzy, trzeci odcinek dobiega, myślę, powoli końca. Mamy 7-1, więc całkiem niezły score. Zapraszam Was jutro, myślę, że na finał tej areny. Chwilę, to jest trzeci odcinek, czwartek, piątek, sobota. Tak, jutro na pewno na finał tej areny w formie jednego lub dwóch odcinków, w zależności jaki będzie wynik. A na teraz to już wszystko. Na razie, do zobaczenia. Hej, see ya, boom!